Wyobraź sobie noc. Mgła unosi się nad starym cmentarzem, a wiatr przesuwa zwiędłe liście po kamiennych nagrobkach. Ciszę przerywa cichy chichot, ale wokół nie ma nikogo. Czy to tylko twoja wyobraźnia? Czy może coś naprawdę się tam czai? W mitologiach całego świata cmentarze są miejscem nawiedzonym, pełnym nieumarłych duchów i demonicznych istot, które strzegą zmarłych albo polują na żywych. Dziś poznasz najstraszniejsze demony cmentarzy, które od wieków budzą grozę w różnych kulturach. Naszą listę otwiera ghul, jeden z najbardziej przerażających demonów świata arabskiego. W wielu opowieściach to istoty zamieszkujące opuszczone miejsca, ruiny i przede wszystkim cmentarze, gdzie pożywiają się zwłokami. Ghul potrafi przybierać postać człowieka, by zwabiać ofiary w odludne miejsca. Czy istnieje sposób, by się przed nimi bronić? Tak. Według podań jedynym sposobem na zabicie gula jest ścięcie jego głowy. Teraz przenosimy się do Chin, gdzie na cmentarzach czai się jiangshi, znany również jako skaczący wampir. W przeciwieństwie do klasycznych wampirów nie wysysa krwi, zamiast tego pochłania życiową energię swoich ofiar. Jiangshi powstaje, gdy dusza zmarłego nie może odejść w zaświaty. Może to być wynik złego pochówku lub klątwy. Jest sztywny, co sprawia, że porusza się skokami, co tylko dodaje mu upiornego wyglądu. Często przedstawiano go także z zielonkawą, gnijącą skórą, podkreślając jego trupią naturę. Jedynym sposobem na pokonanie jiangshi jest zaklejenie jego czoła papierowym talizmanem zapisanym magicznymi znakami. W mitologii słowiańskiej jednym z najstraszniejszych stworzeń, które można spotkać na cmentarzu, jest strzyga. To demon powstały z człowieka, którego dusza po śmierci nie mogła zaznać spokoju. Strzygi często wracają z grobu, by nocami wysysać krew żywych, zwłaszcza swoich krewnych. Wierzono, że człowiek obdarzony był dwiema duszami. Kiedy jedna umierała, druga mogła powrócić jako strzyga. Jak można ją powstrzymać? Najskuteczniejsza metoda to przebicie jej serca osikowym kołkiem lub odcięcie głowy i pochowanie jej osobno. W mitologii nordyckiej cmentarze i grobowce wikingów kryły Draugra, przerażającą, nieumarłą istotę, która nie pozwalała nikomu naruszać swojego spoczynku. Draugr był niezwykle silny, mógł rosnąć do olbrzymich rozmiarów i miażdżyć swoich wrogów.
Często strzegł skarbów swojego grobowca, a każdy, kto próbował je ukraść, był skazany na śmierć. Według legend Draugr mógł przechodzić przez ściany, nawiedzać ludzi we śnie i doprowadzać ich do szaleństwa. Jego ciało było odporne na zwykłą broń. Jedyne, co mogło go powstrzymać, to spalenie ciała i rozsypanie popiołów na morzu. Opowieści o Draugrach znamy z islandzkich sag, takich jak Eyrbyggja Saga czy Grettis Saga. Vetala to jeden z najbardziej tajemniczych demonów indyjskiej mitologii. To duch, który zamieszkuje zwłoki, kontrolując je niczym marionetkę. Vetala nie tylko przejmuje ciała, ale potrafi też przewidywać przyszłość i wypowiadać proroctwa. Jest znany z klasycznego sanskryckiego zbioru opowieści Baital Pachisi, w których rozmawia z królem Vikramem. Jednak jego obecność zawsze zwiastuje katastrofę i śmierć. Jest niezwykle trudny do wypędzenia. Aby pozbyć się Vetali, trzeba przeprowadzić specjalny rytuał i spalić ciało, które opętał. Myling to przerażający duch z mitologii skandynawskiej. To dusza dziecka, które zostało zamordowane lub porzucone i pochowane w niepoświęconej ziemi, często przez matkę, która nie mogła sobie pozwolić na jego wychowanie. Mylingi błąkają się po cmentarzach i miejscach, gdzie zostały porzucone, szukając kogoś, kto przeniesie je do poświęconego grobu. Jeśli znajdą taką osobę, wskakują jej na plecy i stają się coraz cięższe z każdym krokiem, aż niosący upada i umiera pod ich ciężarem. Jedynym sposobem, by uwolnić się od Mylinga, jest doprowadzenie go na cmentarz i pochowanie zgodnie z rytuałami. Opowieści o Mylingach szczególnie mocno występowały w szwedzkim folklorze. W niemieckim folklorze jednym z najbardziej makabrycznych stworzeń jest Nachzerer, demon cmentarza, który pożera własne ciało po śmierci, a następnie wpływa na swoich krewnych, wywołując w nich choroby i śmierć. Nachzerer nie wychodzi z grobu, zamiast tego gryzie swój całun pogrzebowy lub własne ciało. Każdy kęs oznacza, że ktoś z jego rodziny umiera. Jak można go powstrzymać? Wierzono, że wystarczy umieścić w ustach zwłok monetę lub kamień. Wtedy demon nie będzie mógł pożerać samego siebie i traci swoją moc. Lamasztu to jedna z najstraszniejszych demonów starożytnej Mezopotamii. Jest przedstawiana jako kobieta z głową lwa, skrzydłami i ptasimi szponami. Jej ulubionym miejscem są cmentarze i opuszczone domy, gdzie poluje na kobiety w ciąży i noworodki. Według legend wchodziła do domów w nocy i wysysała krew niemowląt, a także przynosiła choroby i nieszczęścia całej rodzinie. W odróżnieniu od wielu innych demonów Mezopotamii, działała na własną rękę i nie była podporządkowana bogom.
Jedynym sposobem na obronę przed nią było noszenie amuletu z wizerunkiem demona Pazuzu, który był jej największym wrogiem. W mitologii indyjskiej Churel to duch kobiety, która zmarła podczas porodu lub została niesprawiedliwie potraktowana przez swoją rodzinę. Nawiedza cmentarze i opuszczone domy, przybierając postać młodej, pięknej kobiety, aby zwabić mężczyzn. Jednak jej prawdziwa forma to przerażająca zjawa o odwróconych stopach, długich czarnych włosach i trupiej twarzy. Mężczyźni, którzy dadzą się zwieść jej urokowi, zostają przez nią wyssani z sił. Wierzono, że Churel wysysa z nich wręcz ich męskość, aż w końcu umierają z wycieńczenia. Jedynym sposobem, by ją powstrzymać, było odprawienie odpowiedniego rytuału i pochowanie jej ciała według dawnych tradycji. Penanggalan to jeden z najbardziej przerażających demonów Azji Południowo-Wschodniej. W dzień wygląda jak zwyczajna kobieta, ale nocą jej głowa oddziela się od ciała i zaczyna unosić się nad cmentarzami i wioskami. Pod jej latającą głową zwisają krwawe wnętrzności, a jej ulubionymi ofiarami były kobiety w połogu i niemowlęta, którym wysysała krew. Jedynym sposobem na ochronę przed Penanggalan było umieszczenie cierni wokół domu, ponieważ jej wnętrzności mogły się w nie zaplątać i uniemożliwić jej ucieczkę przed wschodem słońca. Czy cmentarze to tylko spokojne miejsca spoczynku zmarłych? A może kryją się w nich rzeczy, których nie powinniśmy widzieć? Demony cmentarzy to istoty zrodzone z lęku przed śmiercią, zapomnieniem i nieznanym. Każda kultura ma swoje potwory, które powracają z zaświatów. Czy to jako pożeracze trupów, skaczące wampiry, czy nieumarli strażnicy grobów. Choć pochodzą z różnych stron świata, wszystkie te istoty łączy jedno: strach przed powrotem zmarłych i przekonanie, że śmierć nie zawsze oznacza koniec. Jeśli chcesz poznać więcej mrocznych historii i przerażających mitów, zapraszam cię na mój kanał. Tam czeka więcej legend, które nie dadzą ci spać. Zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków.